Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludziska, z strony CinekGames. W dzisiejszym poradniku chciałbym wam tutaj pokazać, jak zrobić kiełbasę. Także jesteśmy na mieście, jak widzicie. Tutaj trzeba skręcić na Stare Miasto i tutaj mamy rzeźnika. No teraz jest tutaj zamknięte, ale musicie po prostu kupić trzy rodzaje mięsa tam i jelito. Także trzy rodzaje mięsa i jelito i trzeba kupić najlepiej razem sześć sztuk tych mięs. Więc jak kupicie trzy rodzaje, no to jeszcze, żeby było razem sześć sztuk, czyli po dwie tak jakby najlepiej, żeby było do pary. No i w sumie jedziemy do domu. Ok, jesteśmy już w kuchni. No i teraz tak. E, mięsa trzymamy najlepiej w lodówce, żeby się nie zepsuły, to po pierwsze. I po drugie wyciągamy te mięsa, czyli sześć razem tych sztuk. Najlepiej. Jelito, podgardla. No ja tak kupiłem, że po dwie sztuki do pary, żeby było, tak, najlepiej. A dlaczego, żeby było sześć? No żeby była pełna kicha, tak, najlepiej. Bo jak nie będzie pełna kicha, no to wam się e, nie uwędzi. Więc tak, mamy to zrobione i teraz tak. E, musimy tą końcówkę zdjąć. Nie wiem, czemu ona była założona, ale okej. Okay. E, musi być tak, bez tej końcówki najpierw. No i robimy tak, że mielimy, wsadzamy tutaj tak, puszczamy, cyk i się mieli boczek. Mamy zmielony boczek, więc lecimy dalej. Cyk, łopatka. Odkładamy, lecimy dalej. Cyk. Także jeśli chodzi o to, to najpierw trzeba zmielić te, te mięsa przed pchaniem w kichę po prostu. Wcześniej też tego nie ogarniałem trochę, więc tutaj pozdrawiam ludzi z live'a, którzy mi właśnie wczoraj pomogli na ten temat, bo myślałem, że coś jest zbugowane z tą grą i, i że trzeba czekać na update'y, a to akurat chodziło o to, że trzeba najpierw tak zmielić przed założeniem kiszki i dopiero potem. Więc o, mamy zmielone mięsa. Teraz zakładamy sobie końcówkę do kiełbasy. Jelito i jedziemy. I tutaj kolejności nie ma, możecie sobie mieć jak chcecie. Cyk, idzie, idzie.
No i widzicie, mamy teraz trzy zmielone i to jest dopiero połowa. Trzeba zapchać, wiecie, całą. Więc lecimy dalej. Idziemy teraz do wędzarki. Yy, tą kichę zakładamy tak, że o po prostu i na pręta puszczamy. Cyk, jest, jest. Teraz zakładamy pokrywę. To pokrywę możemy tak założyć i możemy tutaj podglądać. To nie przeszkadza. Ważne, żeby dym nie wychodził spod beczki. I teraz tak. Drewno. Wsadzamy no trzy. Trzy polana. Od razu mówię, może wam te potem ognisko zgasnąć, w sensie będzie się tutaj tlić, ale nie będzie szedł dym, więc trzeba będzie dołożyć jedno polano i znowu rozpalić. Więc może nie wyjść wam za pierwszym razem i trzeba będzie dołożyć właśnie tego polana. Zobaczymy, jak mi wyjdzie. I gazetka tutaj, tak, wsadzona, więc dobra, idziemy po zapałki teraz. Zapałki można w kiosku kupywać, jak coś jak się skończą. Drewno tutaj się właśnie nabiera obok. Jest to trochę tam zgliczowane, bo jednak nabieramy te drewno i nie pokazuje się, że jest więcej drewna, więc trzeba potem tutaj wyciągnąć jedno drewno i pokazuje, że już było yy, tak jakby dziesięć i jest dziewięć. I teraz tak, rozpalamy zapałkę, czyli yy, klikamy X i pod gazetkę. Proszę bardzo, i teraz gasimy na X. Zostawiamy i powinno się to zająć. No i tutaj się zaczęło palić, nie wiem czemu tutaj nie. Może to drewno jeszcze poprawimy. O, jest. No i się wędzi, więc teraz idziemy sobie spać. Na ile? Na razie sześć godzin. Łącznie kiełbasa powinna się wędzić dziesięć, tak? Tutaj obczaiłem, że to będzie najlepszy taki moment. Zrobimy to. Jest sześć godzin. Uwaga, zgasło mi ognisko. Ale powinno się tlić. Jak się nie będzie tliło, to trzeba jeszcze raz rozpalić. Widzicie? Nie puszcza dymu. Więc musimy teraz tak. Znowu dorzucić drewna. Już tylko jedno. Dobra, jeszcze raz spróbujemy. Mi tutaj nie wyszło. No powinno się zająć to drewienko.
O, pali się. Więc y, teraz po tych sześciu godzinach idziemy spać na dwie. Znowu na dwie. I razem będzie dziesięć. I po tych dziesięciu godzinach jest najlepiej upieczona ta kiełbasa. W sensie nie jest to idealnie upieczona kiełbasa. Nie wiem, jak to tak szczerze zrobić. Siedziałem przy tej wędzarce dwie godziny i szczerze nie udało mi się ani razu zrobić idealnej kiełbasy. Najlepsza kiełbasa, jaka mi teraz wyszła, właśnie to taka na dziesięć godzin. Po dziesięciu godzinach ona się robi pomarańczowa, czyli się robi spieczona za bardzo. Więc yy, po dziesięciu godzinach moim zdaniem jest taka właśnie idealna. Nie jest ona właśnie tak perfekcyjnie yy, uwędzona jak ta. I szczerze nie wiem, czy to da się zrobić, czy taką perfekcyjnie uwędzoną trzeba jakoś kupić. Na chwilę obecną raczej chyba się tego nie da. Uwędzić się też jakoś nie da perfekcyjnie, więc nie wiem, jakieś punkty może doświadczenia będziemy dostawać w grze, więc może wtedy będziemy mogli lepiej wędzić. No nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia. Ale na tą obecną chwilę to tak wygląda ta perfekcyjnie upieczona, uwędzona. A tutaj mamy pęto i tutaj kroimy. Więc zobaczcie, to jest tak najbardziej kolorystycznie przypomina właśnie tą, ale zobaczcie, że tutaj ta tekstura tej kiełbasy jest taka inna, jak jest uwędzona perfekcyjnie, a tutaj jest taka i nie mogłem się po prostu wstrzelić tą teksturę, tak jakby wiecie, uwędzenia perfekcyjnie, po prostu jakoś się nie da. Więc no tak to wygląda. Mamy po prostu kiełbasę zwykłą. I co z tą kiełbasą możemy zrobić? No zjeść lub po prostu dawać psom na tutaj wycinanie katów, żeby nas tam psy nie goniły, żeby się zajęły tą kiełbasą. To musimy na ścieżkę drogi tego psa włożyć tą kiełbasę, żeby zajął się. Oczywiście on zajmie się na chwilę, tylko tą kiełbasę jak zje, to znowu będzie łaził po terenie, więc trzeba uważać i najlepiej narobić więcej tych kiełbas. Oczywiście poradnik odnośnie wycinania katów jest na kanale, więc tam można zrobić to też bez kiełbasy. E, robiłem ostatnio, więc się da. Także jeśli chodzi o poradnik dotyczący kiełbas, robienia kiełbasy, to będzie na tyle. Mam nadzieję, że poradnik wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. No i widzimy się w kolejnych poradnikach na moim kanale. Na dziś to tyle. Na razie. Cześć.